Dzień dobry kochani, tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj porozmawiamy sobie o finansach oraz związku. Do nagrania dzisiejszego filmiku zainspirowały mnie komentarze z mojego TikToka, który pojawia Wam się o teraz na ekranie. Jest on, wiem, uszczypliwy, może trochę wredny, ale no ja mam takie zdanie na ten temat, a nagrałam go dlatego, że jest teraz bardzo dziwny trend, bardzo dziwna moda na to, by kobiety głośno mówiły o tym, że to mężczyzna ma pracować, ma harować, ma po prostu zarabiać ileś tam tysięcy dolarów, e, bo jeżeli tego nie robi, to tak naprawdę nie jest mężczyzną, a ty nie możesz być w kobiecej energii. I nagrałam to głównie, by wyśmiać takie osoby i o mój Boże, zdziwiły mnie komentarze, które były bardziej hejtujące moją osobę. E, wyświetlą Wam się one o teraz tutaj. I uważam, że wiele kobiet nie do końca to zrozumiało, e, nie przeczytało opisu, bo albo naprawdę one tak uważają po przeczytaniu tego wszystkiego, ale jeżeli tak, to jest to jeszcze bardziej jak dla mnie abstrakcyjne. Był taki komentarz, y, w którym kobieta stwierdziła, że taka jest rola mężczyzny. I ja się jej zapytałam, czy wie, jaka jest rola kobiet. Od... Aha, nie, przepraszam. Ona napisała, że od dawien dawna rolą mężczyzny jest to, że zarabia. No i ja się jej zapytałam, czy ona ma dzieci, ósemkę najlepiej siedzi w domu, gotuje, bo po jej TikToku widzę, że ona robi tatuaże. No ona stwierdziła, że to nie te czasy, więc z jakiej racji ona ma się zachowywać jak babcia i siedzieć w domu. Wiecie, to jest takie dla mnie, mm, że kobiety mogą być ponad, ale mężczyźni dalej mają być tam, gdzie byli pradziadkowie, dziadkowie i ojcowie. I dla mnie jest to straszne. I jeżeli wasz związek wygląda tak, jak ja opisałam tego TikToka, no to okej. Jeżeli jest to wasza wspólna decyzja, nic mi do tego. Ale chodzi mi w głównej mierze o to, co niektóre kobiety dodają do internetu. No naprawdę to, ile mi się wyświetla jakiś pierdół, że facet ma zarabiać dolary, minimum dwadzieścia tysięcy dolarów, mają utrzymywać i wiecie, są też te sądy uliczne, w których młode kobiety mówią, ile to nie powinien zarabiać facet, a gdy dostają pytanie, a ile ty zarabiasz, to on odpowiada, hm, ja nie pracuję. No oczywiście, że nie pracujesz, bo jakbyś pracowała, to wiedziałabyś, jak to wygląda, jakie są realia, jakie są wydatki na życie. I no dla mnie to jest mega, mega straszne i ja uważam, że to jest bardzo toksyczne i wpajanie tym młodym dziewczynom takich głupot, że nie jesteś w kobiecej energii, jeżeli zapłacisz za chłopaka na randce, albo jeżeli facet chce się podzielić rachunkiem, to To co to za facet? On ci każe chodzić do pracy, to zmień go. Czemu jesteś z kimś, kto ci każe pracować? A jeżeli nie pracujesz i on ci nie każe, ale wymaga od ciebie, byś zajmowała się domem, to zmień faceta, bo to on powinien ci zapewnić gosposie, wiecie, panią od sprzątania, od dmuchania, chuchania i najlepiej jakby ciebie podcierała do tego wszystkiego. I ja mam na myśli wszystkie kobiety, które nie posiadają dzieci, nie pracują, nie studiują, nie robią dosłownie nic, tylko szerzą w internecie takie bzdury, że wszystko, co ona ma, czyli y, drogie wakacje, samochody, buty y, i tak dalej, i tak dalej, to ma dzięki mężczyźnie, dzięki swojemu ukochanemu, bo on ją tak bardzo kocha, że to wszystko jej da. I wiecie, no oglądają się takie młode dziewczyny, nastolatki, takich pierdół i potem wychodzą na ulicę w Warszawie i one odpowiadają w sądzie ulicznej, że facet powinien zarabiać czterdzieści tysięcy dolarów albo euro. No to takie minimum, żeby ją utrzymał, tak? No bo przecież samochody, ubrania się same nie kupią. I one nigdy nie pracowały. Większość się do tego przyznaje. I to jest w ogóle już dla mnie absurd, bo to też trochę kwestia wychowania rodziców, ale one nigdy nie pracowały i mówią takie bzdury i potem jak się mają czuć ci młodzi faceci, którzy to oglądają? No postawmy się na ich miejscu. Jeżeli ja bym widziała, że faceci mówią w taki sposób o nas, o kobietach, to byłoby mi po prostu autentycznie niedobrze i nie chciałabym być w związku z taką osobą. I potem młodzi mężczyźni, młode kobiety są sfrustrowani, są samotni. Tutaj dziewczyny są złe, że faceci nie zarabiają tyle, ile mówią dziewczyny w internetach na TikToku, że nie dają im wszystkiego, czego one oczekują, nie zabiera je co chwilę na randki, a jak zabiera, to chce, żeby rachunek był dzielony na pół. No słuchaj, jeżeli facet nie ma do końca pieniędzy, to co w tym złego? No nie wiem, jeżeli ja bym szła na randkę pierwszy raz z jakimś facetem, to też bym wolała zapłacić za, za siebie, ale no to już wiecie, kto co woli, jak wy to tam sobie ustalacie, ale to jest między wami, a nie między twoim poglądem i wpajaniu swojego poglądu innym. I takie kobiety są potem sfrustrowane, że nie znajdują e, księcia milionera, no i tacy mężczyźni, że nie ma kobiet, które będą akceptować to, jaki on jest. Będzie on sfrustrowany, że zarabia za mało na dzisiejsze standardy kobiet, że nie spełnia wymagań, które mu są narzucane i Jak potem mają powstawać normalne związki? Jak mają ludzie żyć razem? No, jest to trudne. I ja wiem, że to są skrajne przykłady, że te kobiety, które to tam dodają do tej sieci, że na pewno większość myśli inaczej, chociaż po tych moich komentarzach to nie wiem, ale przecież ta skrajność, skrajność się najbardziej wybija. To trafia do mnie, do ciebie, do twoich bliskich, bo to ma wyświetlenia. To jest po prostu coś, wiecie, skrajnego i ta skrajność się po prostu klika, sprzedaje, lajkuje, udostępnia. No i jak potem, tak jak mówiłam, te młode osoby nie mają być sfrustrowane? Naprawdę, ja bardzo bym chciała, żeby w internecie w końcu zaczęły się szerzyć inne wartości, a nie tylko pieniądze i jak zarabiać, a najlepiej się nie narobić, albo jak znaleźć bogatego faceta i żyć po prostu, wiecie, jak pączek w maśle. Ja naprawdę mam nadzieję, że kiedyś dożyjemy tych czasów, że internet będzie bezpieczną i przyjazną stroną, taka, taka jaka kiedyś była, a nie to, co teraz się dzieje, bo dla mnie to jest absurd. W ogóle skąd te kobiety też się biorą? No wytłumaczcie mi to. Skąd one się biorą? Przecież w dzisiejszych czasach mamy takie ciężkie czasy, warunki. Ja nie wiem, naprawdę jest coraz drożej, jest coraz trudniej, jest ciężko na rynku pracy, jest ciężko o mieszkania, a potem wchodzisz na TikToka i jakaś laska ci gada, że twój facet ma ci kupować buty, auta, mieszkania, wakacje i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli tego nie robi, no to szukaj dalej, zmień go. Przecież zasługujesz na wszystko, co najlepsze, bo jesteś po prostu kobietą, masz być w swojej kobiecej energii i na pewno znajdziesz takiego ukochanego, takiego ukochanego banknocika, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. Dostałam parę komentarzy, że chyba się chciałam przypodobać mężczyznom. Nie, nie chciałam się przypodobać mężczyznom, bo śmiałam was, kobiety. E, tak. I ten filmik, mam nadzieję, że trafi do jakiejś młodej dziewczyny, która spojrzy na to z mojej perspektywy, a nie z perspektywy tiktokerki. Naprawdę, dziewczyno, jeżeli miałaś takie podejście, zacznij stawiać na siebie, a nie na pieniądze w związku, czy na pieniądze swojego faceta. Naprawdę będzie ci o wiele łatwiej w życiu, jeżeli ty będziesz miała jakieś zabezpieczenie, jeżeli ty będziesz miała jakieś doświadczenie w pracy. I wiecie, mi nie chodzi, że teraz masz się zachorowywać i znajdować faceta, któremu ty będziesz usługiwać. Nie. Po prostu skup się na miłości, a nie na tym, ile facet twój zarabia, ile ma w portfelu. Serio, życie wtedy jest o wiele przyjemniejsze, jeżeli zwracasz uwagę na takie rzeczy. Możecie dojść przecież, wiecie, w górę razem, a nie, że tylko ty oczekujesz czegoś od y, drugiej osoby.
Więc no, ten filmik to nie jest przypodobanie się mężczyznom. Mm, chciałabym, żeby ten film naprawdę trafił do tej młodszej grupy odbiorców, która no, chłonie tego TikToka i naprawdę zrozumiała, że dzisiejsze czasy nie polegają na tym, kto ile ma pieniędzy, e, chociaż no, tak się może wydawać, że właśnie na tym polegają, ale no nie, jest to toksyczne. Powinny polegać w głównej mierze na miłości, szacunku, wsparciu i wdzięczności. I wtedy życie jest o wiele, o wiele fajniejsze. I ja mam dość takiego stereotypowego myślenia, szufladkowania mężczyzn, e, i to działa tylko w jedną stronę, bo tak, te kobiety każą pracować mężczyźnie, e, stawiać dom, bo przecież tak jest od pokoleń, ale nie, nie, nie. Ja nie będę ci rodziła piątki dzieci, bo ja się muszę rozwijać, ja mam swoje pasje, ja mam swoje ambicje, a ty haruj jak wół, bo jeżeli tego nie robisz, nie przynosisz pieniędzy do domu, to jakim ty jesteś mężczyzną? Straszne to jest naprawdę, ja nie wiem, to jest dla mnie, to jest dla mnie takie, no dziwne, może dlatego, że ja pracuję od kiedy byłam młodszą osobą, ale naprawdę to jest dla mnie takie dziwne. Nie wiem, w-, wpajanie komuś jakichś poglądów, jeżeli chce twój facet robić, a ty nie chcesz robić i razem się dogadujecie, jest super, ale jeżeli ty po prostu chcesz być księżniczką, leżeć na łożu, to nie wmawiaj tym młodym dziewczynom, apeluję po raz kolejny, że jest to standard. Jest to w ogóle minimum, które ma ci zapewnić facet, tak? I ja nie chcę, by wybrzmiało to tak, że teraz kobiety mają zapierdalać, a facet ma sobie leżeć w domu i pachnieć, bo mi ich szkoda. Nie, to nie o to chodzi. Jeżeli razem dojdziecie do jakiegoś porozumienia, jest to okej, tylko chodzi mi o to, by żadna ze stron nie wymagała od drugiej nie wiadomo czego. Są ciężkie czasy, tak jak już mówiłam. W internecie oglądamy osoby, które nie zawsze pokazują, jaka jest prawda i nie zawsze, jeżeli myślicie, że oni zarabiają miliony, to tak naprawdę tyle mają, bo bardzo często są to wypożyczane ubrania, mieszkania, samochody i wszystko jest robione na pokaz. I to nie jest standard dzisiejszych czasów, że facet zarabia dwadzieścia tysięcy. Nie. Wiecie, jaka jest minimalna krajowa i większość osób zarabia tą minimalną krajową albo może lekko ponad. I nie da się inaczej, a jeszcze są tak ciężkie czasy. Teraz ile kosztuje wynajęcie mieszkania, ile kosztuje paliwo, ile kosztuje jedzenie. Wszystko poszło w górę. No, standardy życia niestety nie są takie jak na TikToku, czy Instagramie, czy YouTubie.
I nie oczekuj od mężczyzny, że będzie jak jakiś youtuber albo nie będzie taki, jak twoja ulubiona tiktokerka go opisuje. No bo niestety życie nie tak wygląda i apeluję to po raz trzeci, skończcie wmawiać tym biednym dziewczynom, że tak jak wy mówicie powinno być, bo jest to minimum albo norma. Ja też odnoszę wrażenie, że te wszystkie kobiety, które tak bardzo e, pragną tego, by to facet im usługiwał i był ich banknotem, nie zwracają uwagi na to, jak czuje się druga osoba, nie zwracają kompletnie uwagi, jak może się poczuć e, człowiek, gdy słyszy takie wymagania, gdy widzi takie rzeczy w internecie. One kompletnie się tym nie przejmują, nie? Że trafi to do jakiegoś młodego chłopaka i on się poczuje taki malutki, bo nie zarabia tyle, ile one mówią, nie spełnia tych oczekiwań. I teraz uwaga, uwaga, apel do wszystkich młodych kobiet. Facet to nie portfel i uwierz, nie ma nic wspanialszego niż docenianie człowieka za jego charakter, poświęcenie i miłość, a nie tylko za jego pieniądze. Skończcie obserwować te wszystkie warszawianki, które na siłę próbują wam coś wmówić, na siłę pokazują jakieś życie, którego większość z nas może nigdy nie będzie miała, no bo niestety takie są realia. Naprawdę zacznijcie oglądać jakieś wartościowe treści, obserwujcie osoby, które naprawdę mają coś mądrego do powiedzenia, a nie tylko wmawianie wam, kto ile powinien zarabiać i jak powinno wyglądać twoje życie. Naprawdę skończcie obserwować te toksyczne osoby, te toksyczne wartości i serio będzie wam o wiele, wiele, wiele przyjemniej w życiu i wtedy gwarantuję ci, że zaczniesz inaczej postrzegać drugiego człowieka. Jeżeli chcesz, to pracuj. Jeżeli nie chcesz, to nie. Ale przestańmy wmawiać ludziom, że związek polega na tym, by dostawać od faceta dwieście róż, wycieczki co tydzień, nowej biżuterii, najlepiej codziennie i wiecie, życie sielankowe usłane różami, chłop na mnie robi, a ja sobie leżę w domu, bo jestem w kobiecej energii. Naprawdę skończmy to po prostu szerzyć. Tak jak mówiłam, to prowadzi do frustracji z jednej i z drugiej strony. Jest to tak bardzo toksyczne i tak bardzo odrealnione od tego, co się dzieje na tym świecie, że ja po prostu nie mam słów. Nie mam słów, by opisać po prostu te kobiety. Ja nie umiem zrozumieć, co im siedzi w głowie. Skąd to się wzięło? Bo ja nie wiem. Dla mnie to jest dziwne.
I ciężko mi się nawet nagrywa tego, ten filmik, bo brakuje mi słów, by opisać, albo nie chcę niektórych wyrazić na te kobiety. Naprawdę. Jest to dla mnie bardzo dziwny trend. Bardzo dziwny. I jeszcze jak ja widzę te sądy uliczne, czy wy widzieliście te sądy uliczne? Ja wam postaram się wstawić tu jakieś.
Się powinien zarabiać facet w Warszawie?
Mniej więcej trzydzieści czterdzieści tysięcy.
A w złotówkach czy euro?
No nie przesadzajmy, mogą być złotówki.
Powinien zarabiać według ciebie facet?
U, a według ciebie?
Eee, no tak na polskie realia z pięć sześć tysięcy.
Co? Nie wiem, no z trzydzieści, czterdzieści minimum tysięcy.
Ale dolarów czy złotówek?
Nie no, w dolarach.
Ile byś chciała, żeby powiedzmy twój przyszły facet albo kobieta zarabiała?
Ja wiem, że dzisiejsze czasy są dosyć trudne i trzeba zarabiać trochę więcej.
No. Na...
Kurczę. W złotówkach?
No.
Tak z pięćdziesiąt minimum, myślę.
Okej, pięć.
Ja wiem, że w dzisiejszych czasach kobiety też są traktowane przedmiotowo. Oczywiście, że tak. Ale nie o tym jest ten filmik. Dzisiaj chciałam nagrać film o promowaniu dużych zarobków przez mężczyzn, którzy mają usługiwać swoim ukochanym. Niestety ten ostatnio trend się bardzo wybija, dlatego ja postanowiłam o tym nagrać. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie, jakie macie zdanie na ten temat, czy popieracie moje, czy raczej uważacie trochę inaczej. Ja czytam te komentarze i jestem bardzo ich ciekawa. Jeżeli spodobał Wam się film, to proszę Was bardzo o zostawienie subskrypcji, komentarza i polubienia. I widzimy się w następnym odcinku. Bye!